No cześć! Jak tam wasze wakacyjne oglądanie? Czy w ogóle oglądacie jakieś seriale, czy raczej euro plus oczekiwanie na igrzyska w Paryżu? My oczywiście śledzimy na bieżąco Ród Smoka, no i też się staramy jakoś tam ogarniać wszystkie nowości, które się pojawiają na platformach, ale no, na wiele recenzji jest jeszcze troszkę za wcześnie, ponieważ seriale się niektóre dopiero zaczęły albo w ogóle się jeszcze nie skończyły. Inna sprawa, że lipiec i sierpień nie są najmocniejszymi miesiącami pod względem premier. Te mamy oczywiście jeszcze przed sobą, no i trochę za sobą, bo początek tego roku był bardzo zacny. A ponieważ pierwszą połowę 2024 roku mamy już za sobą, czas wreszcie na jakieś podsumowanie tego, co najbardziej nam się w minionych miesiącach podobało. Oczywiście subiektywnie. Właściwie to ja oceniam. I od razu z góry Was ostrzegam, że nie biorę pod uwagę ani Rodu Smoka, który no wciąż jest przecież emitowany i na podsumowania przyjdzie jeszcze czas później, ani na przykład The Bear, które oficjalnie w Polsce startuje 17 lipca i tej daty premiery się będziemy trzymać. Oczywiście zanim przejdę do naszego top 10, to zachęcam Was bardzo mocno do wpisywania własnych typów w komentarze, co Wam się w tym pierwszym półroczu roku podobało i dlaczego. Miejsce 10. True Detective Night Country, czyli Detektyw Kraina Nocy. Parę osób się pewnie zdziwi, że czwarty sezon Detektywa w ogóle się znalazł na mojej liście, ponieważ głównie na niego narzekałam, ale z perspektywy czasu mogę Wam powiedzieć, że nie było wcale tak źle. Oczywiście mogło być znacznie lepiej, szczególnie jeżeli przypomnimy sobie ten niedościgniony pierwszy sezon, ale tak jak mówiłam w recenzji, do której zresztą link znajdziecie w opisie tego wideo, gdyby Kraina Nocy była niezależną produkcją, to byłaby bardzo dobrym serialem, no bo nie można jej odmówić ani klimatu, ani świetnych ról Jodie Foster i Kali Reis, ani rozmachu realizacyjnego i sugestywnej czołówki z Billie Eilish na wokalu. Ten serial niestety zgubiły fabularne dziury oraz nadmierna misyjność, która profeministyczne wątki wykładała dosłownie łopatą. No bo gdyby nie te wszystkie rzeczy, to myślę, że byłoby wyższe miejsce. Miejsce dziewiąte, Boy Swallows Universe, czyli Chłopiec pochłania wszechświat. Ten niepozorny australijski miniserial przeszedł praktycznie bez echa, chociaż zasługiwał zdecydowanie na dużo więcej. Jest to adaptacja autobiograficznej powieści autorstwa Trenta Daltona, który dorastał w biednej, pochodzącej z nizin społecznych rodzinie i to właśnie mały chłopiec o imieniu Eli jest tutaj głównym bohaterem i narratorem, zresztą fantastycznie zagrany przez 12-letniego Felixa Camerona. Boy Swallows Universe to jest opowieść o trudnym dorastaniu, życiu w cieniu nieodpowiedzialnych dorosłych, nałogach i trudnych życiowych wyborach, w którym jest zaskakująco dużo ciepła i nadziei.
W jednej z głównych ról pojawia się też znany z Wikingów i wychowanej przez wilki Travis Fimmel i gdyby nie dwa ostatnie odcinki, które były, no powiedzmy sobie szczerze, nie najlepsze, to serial znalazłby się znacznie wyżej w zestawieniu, bo tak ogólnie rzecz biorąc jest naprawdę bardzo dobry. Miejsce ósme, Mr. and Mrs. Smith, czyli Pan i Pani Smith. Jeśli tak jak ja jesteście fanami tej produkcji, z pewnością ucieszy Was fakt, że Amazon przedłużył ją na drugi sezon, chociaż z inną obsadą. Jeśli jeszcze jej nie znacie, to wiedzcie, że będzie kontynuacja, a Was ominął kawał bardzo solidnej rozrywki. Za projektem, który został zainspirowany głośnym filmem z 2005 roku z Bradem Pittem i Angeliną Jolie w rolach głównych, stoi Donald Glover. Jest nie tylko producentem tego serialu, ale gra tam jedną z głównych ról, tuż obok Mai Erskine. Glover i Erskine wcielają się w parę zabójców do wynajęcia pracujących dla pewnej tajemniczej organizacji. Na co dzień żyją w luksusie, a w nocy wypełniają karkołomne misje polegające na zdejmowaniu celów. Przy okazji udają też parę, którą ostatecznie się stają. Obok akcji mamy tu też troszkę związkowych klimatów, a także wiele znanych nazwisk w obsadzie, takich jak Alexander Skarsgård, Sarah Paulson, Wagner Moura, Michaela Coel czy Ron Perlman. Miejsce siódme, Masters of the Air, czyli Władcy Przestworzy. Miało być pięknie, a wyszło średnio, przynajmniej jak na 250-milionowy budżet i ekipę, która ma na koncie jedna z najwybitniejszych miniseriali wszechczasów. Dlatego właśnie nie byłam w stanie umieścić Władców Przestworzy wyżej w moim top 10, jednocześnie też nie mogąc tej produkcji tak całkowicie pominąć, ponieważ jest mimo wszystko bardzo jakościowa. Masters of the Air to jest trzecia część tryptyku o II wojnie światowej, za którym stoją Steven Spielberg, Tom Hanks i Gary Goetzman. Podobnie jak Pacyfik i Kompania Braci, ten dziewięcioodcinkowy miniserial opowiada o losach szeregowych żołnierzy, którzy brali udział w najważniejszych starciach na froncie II wojny światowej. Tym razem chodzi o lotników setnej Dywizji Wojsk Powietrznych Stanów Zjednoczonych, w których wcielili się m.in. Austin Butler, Callum Turner czy Ncuti Gatwa. Miejsce szóste, Expats, czyli ekspatki. Piękne zdjęcia, indywidualny, taki bardzo autorski język filmowy i niespieszna, ale głęboko przejmująca fabuła. To absolutnie najmocniejsze strony tego kameralnego miniserialu stworzonego przez amerykańską reżyserkę chińskiego pochodzenia Lulu Wang. To ona była też odpowiedzialna za adaptację scenariusza, który oparty został na powieści mieszkającej w Hongkongu Brytyjki Janice Y.K. Lee. Jest to intymna opowieść o przenikaniu się światów dwóch grup społecznych kobiet, bogatych ekspatek pochodzących ze świata zachodniego i mieszkających tymczasowo w Hongkongu, oraz świata młodej, lokalnej kobiety, która musi poradzić sobie nie tylko z tragedią, której stała się częścią, ale i własnymi problemami związanymi z tożsamością, pochodzeniem i trudnymi życiowymi decyzjami. W jednej z głównych ról wystąpiła Nicole Kidman, która jest również producentką Ekspatek. Miejsce piąte. Baby Reindeer, czyli Reniferek. Dla jednych absolutnie przełomowy, dla innych trudny do zniesienia. Niezależnie od tego, do której grupy się zaliczacie, musicie przyznać Reniferkowi jedno. Narobił szumu i przekroczył naprawdę wiele granic, których do tej pory w telewizji i serialach nie przekraczano. Oparty na monodramie Richarda Gadda serial to ocierająca się o ekshibicjonizm opowieść o stalkingu, która wykracza poza zwykłą dynamikę oprawcy i ofiary. To raczej historia trudnych, niezdrowych i bardzo przemocowych relacji głównego bohatera z dwiema osobami, przypadkowo spotkaną w barze kobietą, której bohater współczuje, i popularnym producentem, który dopuszcza się wobec głównego bohatera poważnych nadużyć fizycznych. Niejednoznaczność tej historii to jej największy atut, ale i przekleństwo, które skończyło się w tym momencie już pozwami i niemałym skandalem. Dlatego mam z tym tytułem, przyznaję, problem, chociaż jest, uważam, ważny i musi być na tej liście. Miejsce czwarte. Sugar. Na początku był chaos, dziwaczny montaż, fabularny miszmasz i mnóstwo nawiązań do starego amerykańskiego kina. W samym centrum tego dziwactwa był zaś grany przez Colina Farrella, mówiący kilkunastoma językami detektyw o nadludzkim metabolizmie. Co tu się mogło nie udać? Absolutnie wszystko, a mimo to się jakimś cudem udało i to w takim stylu, że widzowie przecierali oczy ze zdumienia. Kiedy czytałam w pierwszych opisach, że jest to serial zaginający i redefiniujący klasyczne gatunki filmowe, myślałam sobie, że to pewnie przesada, ale dzisiaj podpisuję się pod tym bez wahania, bo takiego serialu noir do tej pory jeszcze nie widziałam. To miejsce jest więc i za oryginalność, i za ścieżkę dźwiękową, za montaż i kolaż amerykańskiego kina, który tam oglądamy. Za rolę Farrella, który bezbłędnie wcielił się w dziwaka o złotym sercu, a także za psa, bez którego tego serialu po prostu by nie było. Miejsce trzecie. Ripley. Gdybym miała przyznawać serialom punktację zamiast miejsc, to myślę, że Ripley znalazłby się naprawdę bardzo, bardzo blisko Sugara, ponieważ uważam, że są to produkcje na bardzo zbliżonym poziomie, chociaż różnią się od siebie właściwie wszystkim. Ripley to jest bardzo minimalistyczna formalnie, czarno-biała i estetycznie wysmakowana ekranizacja klasycznej i też wielokrotnie adaptowanej powieści autorstwa Patricia Highsmith z 1955 roku pod tytułem Utalentowany pan Ripley, w której główną rolę zagrał fenomenalny Andrew Scott. Jeśli macie w pamięci film fabularny z 1999 roku z Mattem Damonem w tytułowej roli, możecie poczuć się <laughs> lekko zaskoczeni, jak wsobny i pozbawiony charyzmy jest ten bohater w wersji Scotta, ale to jest właśnie w nim najlepsze. To wnikliwe studium narcyzmu i psychopatii, laboratoryjnie wręcz ukazujące mechanizmy rodzącej się przemocy. To jak dotąd najlepsza ekranizacja tej historii, nakręcona z ogromnym wyczuciem detalu. Miejsce drugie – Shogun. Kiedy w 1980 roku nakręcono pierwszą 9-godzinną adaptację powieści Jamesa Clavella z Richardem Chamberlainem w roli angielskiego nawigatora Johna Blackthorne'a, który przybywa do XVII-wiecznej Japonii w poszukiwaniu nowych szlaków handlowych, z miejsca stała się ona międzynarodowym przebojem. Kiedy 5 lat później miniserial Shogun emitowano w Polsce, ulice dosłownie pustoszały. Trudno było mi sobie wyobrazić, że nowa, nakręcona przez stację FX adaptacja zbliży się choć trochę do kultowego Shoguna z lat 80. Tymczasem nowy serial okazał się nie tylko zapierającym dech w piersiach widowiskiem, ale i fascynującą opowieścią, która poszerzyła tylko ukazany w pierwszym serialu świat, dając głos już nie tylko białemu kolonizatorowi, ale i samym Japończykom oraz ich kulturze, a także niezwykle surowemu kodeksowi honorowemu. Kto jeszcze nie zna nowego Shoguna, niech koniecznie nadrabia, bo to jest najlepsza literacka adaptacja ostatnich lat. No i w końcu miejsce pierwsze – Fallout. A skoro już jesteśmy przy adaptacjach, to czas na moje osobiste pierwsze miejsce, czyli Fallout, po którym wiele sobie nie obiecywałam, a który przywrócił mi wiarę w produkcję Amazona. Oczywiście, gdyby nie fakt, że od lat jestem zanurzona w Falloutowym uniwersum, jest mi więc ono niezwykle bliskie, być może nie wskazałabym Fallouta na pierwszym miejscu. No ale z drugiej strony fakt, że jednak wskazałam, a miałam ogromne oczekiwania i jeszcze więcej obaw, mówi sam za siebie. Lizie Joy i Jonathanowi Nolanowi, który prywatnie też jest zresztą fanem serii gier, udało się zadanie niezmiernie trudne. Nie mieli bowiem do zaadoptowania gotowego gameplaya, jak choćby Craig Mazin z The Last of Us. Oni tą opowieść uszyli sobie ze skrawków pustkowia i najbardziej charakterystycznych elementów falloutowego lore. Głos dostała aż czwórka głównych bohaterów, którzy godnie reprezentują różne światopoglądy i grupy interesów, zagrana zresztą brawurowo przez Ellę Purnell, Waltona Gogginsa, Arona Motena i Moisesa Ariasa. Przez co dostaliśmy dokładnie to, co tak mocno wyróżnia się w grach. Ja jestem osobiście zachwycona i czekam na więcej, a 2024 rok póki co dla mnie osobiście to rok Fallouta.
I to już cała moja osobista dziesiątka pierwszej połowy tego roku, przy czym muszę Wam powiedzieć, że naprawdę nie było mi łatwo wybrać te tytuły, ponieważ rzeczywiście w ciągu tych ostatnich 6 miesięcy pojawiło się bardzo dużo dobrych rzeczy. No mogłabym jeszcze tutaj uwzględnić na przykład Rojst Millennium, Sympatyka. Mogłabym wspomnieć o The Jinx, które z drugim sezonem wróciło i ten sezon był świetny, chociaż nie udało mi się przebić chyba do Was z informacją, że trzeba ten serial koniecznie oglądać. Myślę, że lista jest w tym momencie otwarta, więc koniecznie piszcie w komentarzach swoje typy. Oczywiście Ród Smoka, The Boys, czy właśnie, nie wiem, The Bear będziemy oceniać, jak już w pełni będziemy wiedzieć, jakie są, bo ja jeszcze nie wiem. Także o nich będziemy sobie rozmawiać w drugiej połowie tego roku, no i będziemy pewnie głosować w głosowaniu na najlepsze seriale 2024 roku, ale to dopiero, słuchajcie, za pół roku, także jeszcze dużo nas w tych najbliższych miesiącach czeka. Tyle jeśli chodzi o ten dzisiejszy odcinek. Oczywiście lajkujcie, subujcie, wpadajcie na nasze media społecznościowe i widzimy się w kolejnym odcinku.